Zaliczany do punktacji Pucharu Świata, a 51. rozgrywany właśnie tutaj w stolicy polskich Tatr. Zaczęło się to wszystko w sezonie 1979 na 80, a zatem w tym pierwszym sezonie Pucharu Świata, kiedy tutaj rywalizowali skoczkowie najpierw na średniej, a później na Wielkiej Krokwi, a później 41 konkursów indywidualnych, 9 drużynowych, wliczając ten wczorajszy. No i dzisiaj po raz 51 tu właśnie w Zakopanem skoczkowie walczą o punkty Pucharu Świata. Za nami pierwsza seria, po której, przypomnijmy, w czołowej dziesiątce mamy tylko jednego Polaka, to Andrzej Stękała na miejscu czwartym. Prowadzi Słoweniec Andrzej Laniszek, za nim dwójka Norwegów Mariusz Lindvik i Robert Johansson. Na 14. miejscu Kamil Stoch, na 17. Dawid Kubacki, 26. jest Paweł Wąsek i 28. Klemens Murańka. No i właśnie ta kolejność, mamy listę startową do drugiej serii w kolejności odwrotnej do miejsc zajmowanych na półmetku rywalizacji.
Państwo widzą ją na swoich ekranach. Mamy cieplutką listę startową przyniesioną przez rzecznika Pucharu Świata Czesława Fludera.
Kolejność, mamy listę startową do drugiej serii.
Patrzymy i konstatujemy, że w pierwszej dziesiątce czterech Norwegów, że w drugiej dziesiątce pięciu Niemców. No takie układy są dzisiaj, ale różnica między pierwszym a 14., czyli między Laniszkiem a Kamilem Stochem rzeczywiście nie jest duża, choć Apoloniusz Tajner, znakomity przecież znawca skoków, mówi, jeśli warunki są stabilne, to 10 punktów to sporo. Gdyby wiało różnie, to 10 punktów można by jednym kęsem odrobić. No, skrajny przykład to Seefeld Mistrzostwa Świata 2019. Tam dawało się wskoczyć na pierwsze miejsce z 27. lokaty po pierwszej serii. Tego dokonał wtedy Dawid. No, ale spokojnie, spokojnie. Ta pierwsza seria trochę nas utemperowała, ale może w drugiej właśnie będzie lepiej. Gdyby dzisiaj Andrzej stanął na podium, no to podskoczylibyśmy pod sufit.
Tak, no Seefeld tu raczej się nie powtórzy, bo warunki dzisiaj stabilne. Ten wiatr wieje z tyłu, ale te podmuchy, no ta różnica w tych podmuchach nie jest zbyt wielka. W trochę gorszych warunkach skakali Kamil Stoch i Dawid Kubacki w pierwszej serii, no ale też w trudnych warunkach Andrzej Laniszek sobie poradził i on tutaj jak najbardziej zasłużenie jest liderem. Wspomniałeś Czesława Fludera, to oczywiście taka dusza tutaj tych zawodów Pucharu Świata w Zakopanem. On tutaj najbliżej z nami współpracuje, więc często właśnie wymieniamy jego nazwisko, ale on tutaj uosabia w pewnym sensie tą ogromną liczbę osób, które pracują na sukces tych zawodów Pucharu Świata w Zakopanem. To są prawdziwe rzesze, no a na czele tego Pucharu Świata oczywiście Wojciech Gumny, który kontynuuje to dzieło zapoczątkowane kiedyś przez Lecha Nadarkiewicza.
18. belka startowa, Alex Insam, pierwsze punkty w tym sezonie Włocha ma już je zapewnione, ale może awansować. Siostra też skacze na nartach. Ewelin, wicemistrzyni świata juniorek swego czasu.
Już w powietrzu.
Ten drugi skok wyszedł na pewno nieco gorzej od pierwszego. W tym pierwszym, przypomnijmy, Alex Insam wylądował za punktem K, skoczył 125,5 metra, teraz 116, mimo że został wydłużony rozbieg, a został wydłużony, bo jury oceniło, że ten wiatr z tyłu skoczni jest na tyle mocny, przygniatający zawodników do zeskoku, że trzeba trochę zwiększyć prędkości na progu, aby po prostu, abyśmy oglądali dłuższe skoki. W tej chwili jedynka przy nazwisku Alexa Insama.
29. miejsce po pierwszej serii zajmuje oglądany Jan Hörl. Wczoraj znakomity drugi skok w konkursie drużynowym. No bardzo pomógł Austriakom wyprzedzić Polaków i zająć pierwsze miejsce w tym konkursie. 122,5 metra dzisiaj w pierwszym skoku. Teraz platforma podniesiona z 18. Rywalizują skoczkowie i to jest ładny skok. Gdzieś w okolice czerwonej linii. Jan Hörl zatem skorzystał na tym wydłużeniu rozbiegu przy wietrze z tyłu wiejącym siłą 0,7 metra na sekundę. Czekamy jeszcze na pomiar odległości. 125,5 metra, a zatem 3 metry dalej niż podczas swojej pierwszej próby i on teraz oczywiście będzie nowym liderem. Jan Hörl jak na razie w tym sezonie najwyżej na miejscu 11 w Oberstdorfie. Tutaj w Zakopanym przed rokiem był 28, 2 lata temu 21. No i teraz najprawdopodobniej także zajmie miejsce w trzeciej dziesiątce.
Klemens Murańka, niedawno urodził mu się drugi syn, 28. Klemens po pierwszej kolejce był tu kiedyś 14. Ach, to był ładny skok Klemensa, to był skok na pierwsze miejsce, ma satysfakcję i to nas cieszy, że on się cieszy i my się cieszymy wraz z nim, bo Klemens prawdopodobnie po tym skoku awansuje. Jak mówiłem, 7 lat temu był tutaj nawet na 13. pozycji, a w tym sezonie najwyższa pozycja 9. w Ruce. A teraz po tym skoku długości 131 metrów, tak, tak, 18 punktów od wszystkich sędziów, 9 dodanych za wiatr, 256 z dużą przewagą. Klemens Murańka na pierwszym miejscu. Ciekawe, jak długo utrzyma tę pozycję.
Piękny skok pierwszego z Polaków w serii finałowej wlał trochę optymizmu w nasze serca, ale już sprawnie przebiega dalej rywalizacja. Już na rozbiegu Kanadyjczyk Mackenzie Boyd-Clowes. 126 metrów w pierwszej serii. A teraz dalej! Piękny skok i on skorzystał na tym wydłużonym